Siemanko. Dzisiaj na kanale nietypowy materiał. Jeżeli trafiłeś tutaj, no bo byłeś tutaj już od dawna, jesteś z nami od dawna, oglądasz nasze vlogi z Azji, no to dzisiaj możemy Cię nieco zaskoczyć, bo będziemy troszkę jeździć motorem, choć to też nie powinno stałego widza naszego kanału zaskakiwać, ponieważ bardzo dużo jeździliśmy przecież po Azji skuterami, ale dzisiaj coś wyjątkowego. Zapraszam. To piękne miejsce za mną to rozlewisko Bugu nieopodal Warszawy. Tuż obok jest wieś Kuligi, gdzie jest też skansen w Kuligach. Naprawdę bardzo ciekawe miejsce, my kiedyś w nim byliśmy. Możecie na naszym Instagramie znaleźć, zdaje się, post z tego miejsca. Ja będę jeździł na naprawdę bardzo ciekawej maszynie, która się prezentuje, powiem wam, naprawdę, naprawdę bardzo się fajnie prezentuje. Zaraz wam to wszystko pokażę. Jest to Junak M dwanaście Vintage, który pojawił się na rynku rok temu. Już jest sporo recenzji na ten temat w internecie, sporo też o nim czytałem i stwierdziłem, że kurczę, to naprawdę jest ciekawa maszyna i, i chciałbym sobie nią pojeździć i też pokazać wam troszkę, yy, troszkę ten motor, ale też pokazać wam ciekawe miejsca, w które można się wybrać właśnie czy to mieszkając w Warszawie, czy gdzieś przejeżdżając sobie, czy mieszkając właśnie na Mazowszu i chcąc odkryć troszkę ciekawych miejsc, gdzie można odpocząć od miejskiego zgiełku. Jako że w tym odcinku no, głównym bohaterem będzie nasz Junak, też opowiem wam moją krótką historię z motocyklami. Może ktoś jest tutaj pierwszy raz na tym kanale i nie bardzo wie, kim w ogóle jestem, to już wam to pokrótce streszczam. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wraz z żoną Różą, z którą prowadzę nasze social media, postanowiliśmy wyjechać do Azji. Byliśmy tam dziewięć miesięcy, zwiedziliśmy Tajlandię, Wietnam, Malezję, Indonezję i Koreę Południową. Byliśmy w tych pięciu państwach, w niektórych dłużej, w niektórych troszkę krócej. To właśnie tam nauczyłem się No, nauczyłem się jeździć, to może troszkę za dużo powiedziane, ale miałem swoje, swoje pierwsze doświadczenia z prowadzeniem skuterów. No, na tych skuterach to myślę, że sporo kilometrów, myślę, że parę tysięcy kilometrów zrobiliśmy przez te dziewięć miesięcy, ponieważ no, jest to, myślę, że nie, nie skłamię, jeżeli powiem, że to jest główny transport właśnie w tamtym rejonie, którym porusza się naprawdę <laughs> miliony ludzi się ta skuterami porusza. I kiedy przyjechałem do Polski, byłem już tak naprawdę zajawiony jazdą właśnie, że stwierdziłem, że kurczę, chcę zrobić prawo jazdy, chcę jeździć czymś większym, chcę się nauczyć jeździć. No i tak siłą rozpędu wróciliśmy do Polski pod koniec września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a ja już na wiosnę byłem zapisany na prawo jazdy w, w Warszawie. Tam też zdawałem. Udało się zdać za pierwszym razem, bardzo szybko, bardzo sprawnie. Powiem wam, że no miałem troszkę, troszkę mm, wątpliwości, takich strachów, no bo jednak skuter to co innego niż duży motor, choć tam w, na przykład w Indonezji dość powszechne są skutery sto pięćdziesiątki, sto sześćdziesiątki, którymi też bardzo często jeździłem, więc to już jest nieco większe, ale dalej to nie jest motor nawet taki jak ten Junak czterysta, już nie mówiąc o jakichś większych motorach, na których na przykład zdaje się prawo jazdy, jak M T zero siedem, jest to, zdaje się, jeżeli dobrze pamiętam, siedemset. Tak oto pewna, pewna przygoda parumiesięczna przejawiła się w kiełkującą i ciągle rozrastającą się, rosnącą pasję do motorów i tak oto właśnie siedzę właśnie na Junaku M dwanaście Vintage. Jeszcze muszę zaznaczyć, że nie będzie to taka typowa recenzja motocyklu. No zresztą przed chwilą wam powiedziałem, że dopiero raczkuję w tym temacie, dopiero też zdobywam pierwsze doświadczenia, pierwsze kilometry robię na motorach, uczę się tego wszystkiego, więc nie będę wam tutaj wciskał jakichś kitów, aczkolwiek chciałbym się z wami podzielić właśnie taką subiektywną oceną, takimi wrażeniami z jazdy tym motorem, ale jeździłem już drogą ekspresową, jeździłem już po jakichś szutrach, po jakiejś, po mieście, troszkę się przyciskałem w korkach warszawskich, więc myślę, że będę mógł tym doświadczeniem się z wami podzielić, ale zanim to, to polatajmy troszeczkę dronem.
No dobra, udało się troszeczkę polatać dronem. Jest to bardzo ładne miejsce. Z drona to rozlewisko wygląda w ogóle bajecznie. No wiadomo, z poziomu wody nie robi to takiego wrażenia, jak właśnie z tych kilkudziesięciu, kilkunastu metrów dronem. No dobra, ale czas pogadać troszeczkę o tym Junaku, na którym właśnie sobie y, siedzą. Jest to tak naprawdę mój pierwszy cruiser, którym jeździłem, którego mogłem użytkować. Cruisery jak to cruisery nie mają owiewek, więc kiedy wyskoczyłem na trasę szybkiego ruchu, musiałem ją przejechać około dziesięciu, no może piętnastu kilometrów. No to ten, tą siłę wiatru, ten pęd wiatru dosyć mocno się odczuwa. Co ciekawe, czy co ciekawe, no takie moje spostrzeżenie, że motor dosyć twardo, dosyć pewnie się w takich warunkach zachowywał. Nie, nie było tak, że jakoś tam ten wiatr nim telepał w każdą stronę, a on, on po prostu sobie na twardo przecinał i zdobywał kolejne kilometry. Kolejną taką sprawą, która była dla mnie nowa, jeżeli chodzi o Junaka M dwanaście i w ogóle jazdę cruiserami, jest to pozycja. No tutaj, jeżeli chodzi o pozycję, no to mamy taki trochę kąt rozwarty i powiem wam, że wczoraj, kiedy go odbierałem, no to musiałem się <laughs> naprawdę mocno przyzwyczaić, raczej no mocno było to dla mnie nowe. Dość długo szukałem tutaj biegów i w ogóle jak tutaj te stopy ustawić, żeby było jak, jak najlepiej. Czasem gdzieś szukałem po omacku tej dźwigni zmiany biegów, ale generalnie dzisiaj jak już wsiadłem, to nie miałem z tym żadnego problemu, już od razu się przyzwyczaiłem. Ta pozycja też jest zaskakująco wygodna. Ja byłem przekonany, że właśnie na cruiserach jest ona trochę niewygodna. No i tutaj jestem, jak to się mówi, pozytywnie zaskoczony, ponieważ no, przyjechałem dzisiaj już tak na oko z czterdzieści kilometrów. Dodatkowo mam dosyć ciężki plecak, w którym mam cały sprzęt do nagrywania. Mam tym, no tak myślę, że waży około czterech pięciu kilo. Miałem go właśnie na plecach i jazda z nim plus właśnie ta pozycja nie była, nie była tutaj, nie poskutkowała niczym takim jakąś niewygodą. To, co muszę też od razu powiedzieć, to bardzo, bardzo wygodna kanapa. Naprawdę ta kanapa robi robotę. Zobaczymy, co będzie dalej, bo jeszcze zamierzam dzisiaj trochę kilometrów zrobić. No i też przez najbliższe dni, kiedy będę tym Junakiem przecinał tutaj drogi województwa mazowieckiego. Zobaczymy, może gdzieś też dalej mnie poniesie.
No więc na razie takie trzy, trzy kwestie, które na początku rzuciły mi się w oczy, które były dla mnie też taką ciekawostką. I też byłem, zastanawiałem się właśnie, jak to będzie na tym Junaku. Cóż, trzeba jechać dalej, troszkę się już zasiedzieliśmy tutaj, a jest naprawdę tutaj bardzo dużo ładnych miejsc. Plan był taki, aby jeździć sobie dookoła jeziora Zegrzyńskiego, no ale z planami, jak to często z pogodą, często się zmieniają. Mój plan się nieco pozmieniał. Teraz przyjechałem nad jeziorko, a obok tego jeziora, tuż tutaj za mną jest, proszę Państwa, pałac z siedemnastego wieku, Pałac Bielińskich, który odkryłem e, dosłownie parę dni temu. Byłem zszokowany, ponieważ nie wiedziałem, nie słyszałem o tym miejscu. Jest to pałac, który znajduje się w Otwocku Wielkim. Nie będziemy wchodzić do środka, ale pokażę Wam jego okolice. No i oczywiście opowiem Wam troszkę o Junaku, ponieważ mam już ze sobą coraz więcej kilometrów i coraz więcej mogę Wam o nim opowiedzieć. Muzeum jest otwarte od środy do niedzieli, tam się tylko różnią godziny, zaś park od wtorku do niedzieli. A tak to wygląda po drugiej stronie. Tu jest taki domeczek, jeziorko. Bardzo ładnie teraz w takim jesiennym anturażu. Ja kupiłem bilet tylko do parku, kosztowało mnie to pięć złotych. A oto jest, moi drodzy, Pałac Bielińskich z siedemnastego wieku, końca siedemnastego wieku. Powiem wam, że jak pierwszy raz go zobaczyłem, to od razu skojarzyłem sobie z pałacami w Dolinie Loary we Francji, gdzie miałem okazję kiedyś troszkę podróżować. Zobaczymy, jak to wygląda, ale naprawdę prezentuje się bardzo ładnie. Zaraz wam opowiem Ciutkę więcej o tym miejscu. Pałac, tak jak wspominałem, został zbudowany pod koniec siedemnastego wieku przez Kazimierza Ludwika Bielińskiego. Jak to często w tamtych czasach bywało, zbudował on go dla swojej żony. Potem jak Kazimierz Ludwik zmarł, ten pałac przeszedł w ręce jego syna Franciszka, który był, jak czytałem, bardzo aktywnym publicznie człowiekiem i zostawił po sobie ślady, takie jak na przykład ulica Marszałkowska w Warszawie. Pałac w dziewiętnastym wieku zaczął podupadać. Po drugiej wojnie światowej e, zaczęły się tutaj remonty. Pałac zmieniał też swoje funkcje. Był tu między innymi też zakład poprawczy dla dziewcząt. W dwa tysiące czwartym roku pałac przejął Muzeum Narodowe i otworzyło tutaj Muzeum Wnętrz, gdzie można e, zwiedzać, oglądać różne meble, dekoracje z różnych epok. Patrzcie, idziecie sobie takimi alejkami, a tutaj jest właśnie takie jeziorko. Co ciekawe, ten pałac jest zbudowany na sztucznej wyspie, która nazywa się Rokola. Prawie jak rukola. Przeszedłem sobie kawałeczek tym parkiem i powiem wam, jest naprawdę bardzo malowniczo. Jest dzisiaj trochę słoneczka, jest jeszcze taka, wiecie, drzewa zmieniają kolor. Naprawdę bardzo, bardzo polecam. Myślę, że latem też tutaj jest super, bo jest tutaj taki, no, duża przestrzeń, gdzie można, myślę, się z kocykiem wyłożyć i pochillować. Jest też kawiarnia, która obecnie jest zamknięta, no przynajmniej na zewnątrz nie można wyjść. Polecam, polecam bardzo. Ja jeszcze się rozejrzę, ale to, chcia-, co chciałem wam powiedzieć, to o pewnej no, takiej plotce, nie plotce, która się pojawia, jeżeli, o której możecie przeczytać, kiedy szukacie informacji na temat tego pałacu, a mianowicie w tysiąc siedemset piątym roku miało dojść tutaj do spotkania Augusta drugiego Mocnego i Piotra pierwszego Wielkiego. I właśnie tutaj miał paść smutny dla Polski pomysł jej rozbioru. Kończę już powoli zwiedzanie parku wokół Pałacu Bielińskich. Wypiję sobie herbatkę, zjem kanapkę i trzeba powiedzieć parę słów o Junaku, no bo to on jest głównym bohaterem tego odcinka i nie możemy, nie mogę o nim zapomnieć, e, wam opowiedzieć. Dobra, to tyle o pałacu, a teraz Junak. Już tutaj się przygotowałem i już wam opowiadam, co przez te parę dni, kiedy sobie nim jeżdżę, zaobserwowałem. Zaczniemy od skrzyni biegów. Ze skrzynią w Junaku mam pewien problem. Generalnie działa i wszystko jest fajnie, te biegi jak się jedzie zmieniają się e, naprawdę spoko, aczkolwiek miałem taką sytuację, że jednego dnia te biegi jakoś ciężej wchodziły, a drugiego już było naprawdę luz.
Aczkolwiek bez względu na to jest problem ze znalezieniem na światłach biegu neutralnego. Naprawdę czasem robi się to problematyczne. Miałem takie sytuacje, gdy zatrzymywałem się na czerwonym i zanim udało mi się wbić ten neutral, to i tak już musiałem ruszać, więc całe poszukiwania na nic. Słyszałem, że inne osoby, które też jeździły tym Junakiem, wskazywały na tą samą, na ten sam problem. Aczkolwiek skrzynia nie jest zła, no ale jest tu jakiś taki mały defekt. No dobra, to teraz kilka słów o liczniku. Licznik w Junaku, jak na niego patrzę, to mam takie wrażenie, jakby był on naklejony. Po pierwsze, prezentuje się naprawdę bardzo fajnie, ale po drugie, yy, nawet jeżeli świeci na niego słońce, to dalej ma bardzo dobrą yy, czytelność. Nawet kiedy świeciło mi mocne światło prosto w licznik, to tak był on czytelny. Ma on yy, parę ustawień, można sobie tam przeklikać, ustawić ten licznik jak, jak wam bardziej się wizualnie podoba. I też taka ciekawostka, kiedy no, zapada zmrok, kiedy robi się ciemniej, kiedy przejeżdżacie przez jakiś tunel, no to on też zmienia się na takie barwy jakby nocne, trochę jak w, w komórce, żeby nas nie razić po oczach, bo naprawdę ta światłość od niego bije przepotężna. Jeżeli zaś chodzi o hamulce, sprawują się naprawdę dobrze. Z przodu i z tyłu są naprawdę spore tarcze. Miałem taką, miałem parę takich sytuacji, kiedy gdzieś w mieście czy na trasie musiałem trochę gwałtowniej przyhamować, korzystając z przedniego i tylnego hamulca. Naprawdę e, robią, e, robią te hamulce robotę, nie miałem żadnych problemów z wyhamowaniem, nie są to żadne spowalniacze, tylko hamulce z prawdziwego zdarzenia. Jeżeli chodzi o jazdę nocną, to powiem Wam, że ten reflektor z wielkim napisem Cyclone robi naprawdę robotę. Bardzo dobrze rozświetla nam trasę, jeszcze kiedy nic z naprzeciwka nie jedzie, wspomożecie się długimi, to naprawdę bardzo przyjemnie się jedzie. Junak M dwanaście Vintage jest maszyną bardzo skrętną. Na jakiejś wąskiej drodze nie będziecie mieli problemu, aby sobie zakręcić, nie trzeba szukać tam żadnych zajazdów, brać jakichś ogromnych łuków. Już Wam trochę poopowiadałem o naszym Junaczku. Teraz wsiadam, zbieram się i jedziemy zobaczyć jeszcze jedno ciekawe miejsce. Mam nadzieję, że Was zainteresuje. Bunkrów nie ma, ale i tak jest zajebiście. Chyba każdy z nas, albo przynajmniej większość z nas zna to klasyczne zdanie laski. A ja wam powiem, są bunkry, jest Junak, może nie ma morza, ale jest zajebiście. Jesteśmy, moi mili, tutaj. Mamy tutaj Otwock, tu mamy Warszawę, A przyjechaliśmy na szlak fortyfikacji Przedmościa Warszawa tysiąc dziewięćset piętnaście do tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Za mną stoi niebieski samochód, a to znaczy, że można tutaj przyjechać i samochodem, i motorem, wszystko jest legalne. Grzybiarze chodzą, szukają grzybów. A ja wam teraz pokażę dwa bunkry, które możecie w tym miejscu zobaczyć. No, robią wrażenie teraz. Akurat e, są zamknięte, ale wydaje mi się, że może w jakichś takich bardziej letnich miesiącach są one otwarte, można je zwiedzać. E, tak mi się wydaje, tak czytałem w internecie. Teraz są zamknięte, a jest tutaj naprawdę bardzo fajnie. Oprócz tego, że jesteśmy naprawdę w lesie, gdzie słychać tylko samoloty, który akurat jakiś samolot leci mi nad głową, to nie ma tutaj nic, można się wyciszyć, pochodzić, pozwiedzać, pointeresować się tą historią tego miejsca. Schodzę tutaj do tego bunkra, do wejścia. Jest zamknięte, ale tutaj, z tego co czytałem, tutaj było stanowisko karabinu maszynowego. Tam było wejście. Jak się dowiedziałem, te tutaj takie schodki, to było po to, żeby pociski jakby nie odbijały się, nie wlatywały do środka, gdyby było to takie gładkie i do góry. Tutaj chyba, tak mi się wydaje, przynajmniej zgaduję, jakieś takie e, pozostałości po kulach. Tu chyba po jakimś większym pocisku. No ciekawe, czy to można zwiedzać. Jestem bardzo ciekaw. Muszę sobie trochę pogooglować. Nic nie znalazłem na ten temat tutaj przy tej tablicy. Może w internecie coś jest napisane. Nie jestem pewien, ale zgaduję, że mogą trwać tu jeszcze jakieś prace, ponieważ w wielu miejscach jakieś e, deski są porozwalane. Jest tam jakiś taki baraczek jakby dla pracowników, którzy, dla robotników, którzy tutaj coś robią. W ogóle mam wrażenie, tak gdzieś mi się obiło uszy, że to wszystko powstaje tutaj jakby trochę za inicjatywą obywatelską. Jest stowarzyszenie, które jakoś tym się zajmuje. I teraz powiem wam, że dochodzimy do kolejnego bunkra, a wokół niego są, jak to się nazywa? No takie, kurczę, zabrakło mi słowa, takie korytarze, wiecie, w ziemi co się wykopuje. Ten też będzie zamknięty, ale już wam pokazuję. Patrzcie, tutaj właśnie są te wszystkie korytarze. Tutaj chyba jest wejście główne. One są tutaj pokopane, pokopane, widzicie? Wszędzie są jakieś deseczki, nie wiem, czy ktoś tego nie poogarniał i tak zostawił, ale wydaje mi się, że po prostu prace trwają.
Tam się gdzieś ciągnie dalej. A tutaj piękny las. O, i tam jest, widzicie jeszcze bunkier? Tam zaraz dojdziemy. Tutaj mamy wejście do kolejnego schronu. Taki trochę przykryty. Kurde, fajnie to wygląda. Szkoda, że nie można tam wejść, jestem ciekaw, jak to tam wyglądało. Jest zamknięte na głucho. Nie ma wejścia. A tak prezentuje się ten bunkier z tej strony. Z tego, czyta-, co czytałem, było to stanowisko karabinu maszynowego bocznego. Zdaje się, że pewnie tutaj był karabin. Tu nawet widać ja coś po pociskach. Specjalnie tak zostało to, aby się wyróżniało po malowaniu. No i tutaj też szereg miejsc po pociskach odznaczeń. Tych miejscówek, jak wyczytałem, takich właśnie schronów, innych umocnień, fortyfikacji, jest na linii tych umocnień, zdaje się, trzydzieści. dwadzieścia dwa takie miejsca są już odrestaurowane, może nawet więcej. E, planowanych jest e, ukończenie i udostępnienie jakby do zwiedzania i żeby się zapoznać e, trzydzieści. To ma być taki szlak edukacyjno-turystyczny. Powiem wam, super sprawa, bo za jednym zarazem można sobie pochodzić po lesie, a za drugim czegoś się dowiedzieć. Fajne miejsce. Jakoś też ostatnio się o nim dowiedziałem, szperając i szukając miejscówek, które mógłbym wam po-, pokazać, gdzie mógłbym sobie ruszyć junaczkiem. A propos naszej maszyny, to już do jej wracam i wam jeszcze opowiem parę rzeczy, parę, hmm, parę moich jakichś przemyśleń na temat tego motoru i powoli zbliżamy się do końca. Ale jeszcze jedna sprawa, ponieważ rozpocząłem e, gadkę z tego miejsca, cytując Laskę. E, on tam gadał o morzu. No a wam pokażę, co tu jest. Otóż są tutaj też wydmy. No dobra, ale jak tym junakiem się w ogóle jeździ? Tak jak mówiłem, jeździłem trochę po mieście, jeździłem też na e, drogach szybkiego ruchu. Gdzieś tam e, do seteczki go rozbujałem. No powiem wam, że jeżeli chodzi o takie zbieranie się w mieście, to zero problemu, super się zbiera, czuć, że on ma moc. Później do, jak już dobije do tej siedemdziesiątki, to wchodzi w jakieś delikatne wibracje.
Yy, koło setki, fakt, może jakieś takie warunki atmosferyczne nie były najlepsze, bo sporo wiało, jest zimno, w końcu jednak październik. Yy, bardziej go nie bujałem, ale widziałem, że ktoś tam do stu czterdziestu ośmiu chyba go rozbujał, bo e, było tak zapisane. E, ale jeżeli chodzi właśnie o tą prędkość taką do, do setki, tam od siedemdziesiątki wyżej, to też nie ma z tym problemu. Naprawdę spoko, spoko się zwija. Nie wiem jak tam dalej, więc tutaj nie będę wam e, mówił, nie będę wymyślał, ale do tej setki naprawdę nie ma e, problemu ze zbieraniem się Junaka M dwanaście. Jeżeli chodzi o zawieszenie Junaka M dwanaście Vintage, to powiem tak, jadąc tutaj na te bunkry, no troszeczkę musiałem e, tam pokonać wertepów, zresztą widzieliście, jechałem po takich betonowych blokach, no już dawno nierównych, dawno powybijanych, poszczerbionych. E, Później trochę taka trasa szutrowa, też z dziurami i powiem wam, że myślałem, że będzie trochę to zawieszenie lepiej wybierało. Nie jest tragicznie, broń Boże, tego nie mówię, ale myślałem, że jednak będzie trochę lepiej, no, te amortyzatory będą troszkę lepiej działać. Jeżeli chodzi o kanapę, już wam o niej wspominałem na samym początku, że jest naprawdę bardzo wygodna i po przejechaniu dodatkowych kilometrów stwierdzam, że e, <laughs> potwierdzam jednak swoją opinię wcześniejszą, że jest mega wygodna e, i ona jakoś tam też działa tak e, amortyzująco. Jeżeli chodzi o też prowadzenie, e, powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie, bardzo lekko się prowadzi ten motor, też e, bardzo stabilnie. Jeżeli ktoś jest jakimś takim, tak jak ja zresztą, początkującym kierowcą, no to myślę, że kurde, cruisery to może być coś, co powinno się brać może pod uwagę jako pierwszy motor, szczególnie może dla osób niższych. Ja mam akurat sto osiemdziesiąt trzy centymetry, więc na tym motorze sobie no nie mam problemu, żeby się podeprzeć i czuję się bardzo pewnie, więc no jest to na pewno jakiś, jakiś wielki plus dla osób, które chcą się też na motorze czuć bezpiecznie, pewnie. I ten Junak to gwarantuje. No nie tylko jeżeli chodzi o wzrost, ale w ogóle o, o to, jak on się prowadzi. Pora powoli kończyć ten odcinek, więc jeszcze ostatnie parę słów, parę ostatnich myśli. Powiem wam, że moje pierwsze spotkanie z cruiserem, z Junakiem M dwanaście Vintage, no zmieniło, zmieniło moje postrzeganie tego typu motorów, ponieważ gdzieś tam jak zaczynałem, zaczynałem robić prawo jazdy, gdzieś tam myślałem o podróżowaniu, jeżdżeniu motorem, to gdzieś tam moje myśli raczej kierowały się w stronę większych, większych maszyn typu, nie wiem, Tenerka, jakiś Transalp, e, coś takiego. No a teraz po pojeżdżeniu paru dni tym e, Junaczkiem powiem wam, że kurde, chyba też zainteresuję się cruiserami. Ten Junak naprawdę dał mi wiele frajdy z jeżdżenia. Myślę, że może być to dobry wybór dla osoby, która szuka swojego pierwszego motoru, która chce się czuć pewnie, bezpiecznie na motorze, nie chce jakiegoś, że tak powiem, ogromnego bydlaka, tylko właśnie motor, na którym będzie pewnie sobie siedzieć, pewnie się poruszać. No i też warto podkreślić, że nie jest on jakoś turbo ciężki, no bo zdaje się, że z pełnym bakiem waży chyba niecałe dwieście kilogramów, więc to naprawdę też jest bardzo ważne. To, co najbardziej mi się podobało, to naprawdę taka jego lekkość w jeździe, zrywność. Naprawdę do tych stu kilometrów na godzinę, później pewnie też, ale nie sprawdzałem, zrywa się naprawdę bardzo fajnie. Bardzo fajnie się jeździ po mieście. On jest taki wąziutki, więc też nie było problemów z przeciskaniem się gdzieś tam między samochodami. Też na pewno cieszy oko. Cieszy oko. Powiem wam, że parę razy gdzieś go zostawiłem na parkingu, gdzieś tam pod sklepem czy gdzieś wracałem i ktoś tam zawsze się parę razy kręcił i, no, i pytał właśnie o tą maszynę, więc no, jeżeli ktoś chce efektowną maszynę, która naprawdę bardzo fajnie jeździ, może być naprawdę ciekawym doświadczeniem na pierwszy motor, w bardzo dobrej cenie też trzeba przyznać, no to Junak M dwanaście Vintage czterysta to może być naprawdę bardzo dobry wybór. Ja, moi drodzy, się z wami żegnam. Było mi bardzo miło jeździć sobie Junaczkiem, pokazywać wam różne ciekawe miejsca. Mam nadzieję, że skorzystacie z tych polecajek, że też tu przejedziecie, wam się spodobają. Jeżeli zaś chodzi o samego Junaka, to mam nadzieję, że osoby, które szukają pierwszego motoru, może kolejnego i są zainteresowani tą maszyną, też znajdą tutaj odpowiedź na swoje pytania. Mam nadzieję, że fani dwóch kółek nie zjedzą mnie, że nie gadałem zbyt wielu głupot, ale tak jak wspominałem na początku, jest to pierwszy mój taki vlog. Mam nadzieję, że nie ostatni, że spotkamy się jeszcze na tym kanale i będę mógł wam pokazać kolejne miejsca na kolejnej, na kolejnej maszynie. Dzięki, cześć. Aha, jeszcze jedno, zapomniałem. Jeżeli macie jakieś pytania a propos tej maszyny, a propos tych miejsc, to oczywiście piszcie w komentarzach. A mi i Róży będzie bardzo miło, jeżeli zostawicie jakiś komentarz, zostawicie suba czy lajeczka pod tym, czy pod jakimkolwiek innym filmem. Dzięki wielkie jeszcze raz i do zobaczenia.